Kochani, w związku z tym, że trener mentalny sportu, to musimy zacząć też od rzeczy podstawowych. W ogóle bardzo mi się to podoba, jak mm, przychodzą na trening mentalny rodzice i pierwsze co, to opowiadają, że Boże, jaki ten mój syn, co się z nim dzieje, że na przykład gra mecz i psychika mu siada i mógł wygrać, a dla, i teraz dlaczego nie wygrał, bo on się stresuje, bo to, bo tamto i generalnie jest takie tłumaczenie, że z moim dzieckiem jest coś nie tak, bo no oczywiście jest coś nie tak, no i teraz trzeba je naprawić. I najfajniej w ogóle jest, jak ludzie przychodzą na mental i mówią mi to przy dziecku. <laughs> Czyli mechanizm jest taki, że e, on robi to nie tak, on to, on to, on to, on to, znaczy inaczej. Ja tak raz zrobiłem, że wpuściłem oboje naraz na jeden mental. Od tego czasu jest y, osobno, <laughs> nie, nie puszczam jednocześnie rodziców i ten, no bo to, co rodzice wyprawiają z dziećmi, to to jest hit, nie? I najzabawniejsze <laughs> jest to, że jak przychodzą rodzice na takie mentale, to y, okazuje się, że dziecko już nie wchodzi, tylko zostaje rodzic. <laughs> A przychodzą z dziećmi, nie? Także to jest o tyle zabawne, że te przyczyny problemów na pierwszy rzut oka dla ludzi, nazwijmy to nieświadomych, one są w zupełnie innym miejscu niż to jest w rzeczywistości. Także my zaczniemy zabawę od rzeczy podstawowych. Musimy przez kilka takich podstaw przejść, żeby później wchodzić do coraz to trudniejszych rzeczy, które już będą bardzo zaawansowane. Także na razie możecie sobie podejść do całości luźno, spokojnie, koncentrować się i energetycznie będziecie wyładowani dopiero gdzieś tak od trzeciego, czwartego szkolenia. No i to jest dobre pytanie, bo ja jak zaczynałem, czy to karierę jako trener tenisa, czy trener motoryczny, to pamiętam, że jak ja współpracowałem kiedyś z jakimikolwiek trenerami, to miałem trenerów, którzy po prostu mnie trenowali. I teraz, że <laughs> przychodzisz na trening, robisz trening i nara, odbita karta i dziękuję, do widzenia. I to, co ja zauważyłem przez te wszystkie lata, że jak się nie ma jakiegoś celu, pragnienia, to się i się nie chce, i człowiek się nie rozwija. Jest cała karuzela, zaczyna się tych negatywnych rzeczy. No i teraz przechodzimy do basicu, którym jest to. Wchodzi właśnie rodzic, nie? Opowiada mi, jakie to dziecko jego jest nienormalne, po czym ja się pytam, a tak z ciekawości, który na przykład w Polsce, załóżmy, że to będzie tenis ziemny, który w Polsce jest e, wasz syn? No i słyszę, że czterdziesty na przykład piąty. No i teraz ja pamiętam, że jak byłem w kadrze, to w kadrze było tam trzech, czasami ta kadra była trochę większa, że tam sześciu wpuszczali. To z siódmym, ósmym w Polsce to ja bym wygrał skacząc na jednej nodze. No i teraz tak, będąc czwarty w Polsce, Przychodzi do mnie rodzic i mówi, że ten czterdziesty piąty ma problemy z psychiką i <laughs> coś jest nie tak z jego głową i trzeba naprawić mu głowę. Ja wtedy się zaczynam pytać, a ile wasz syn trenuje? Ja tak z ciekawości. <laughs> No i się na przykład okazuje, że trzy razy w tygodniu, półtorej godziny i nie robi nic więcej. No i w tenisie ziemnym to jest totalne amatorstwo. Podobnie jak w każdej innej dyscyplinie, jak się tylko to robi, no to to jest, to jest za mało. No i teraz jak ja już wiem, że ktoś jest nisko w rankingu i ma problemy z pewnością siebie, no to wtedy od razu takim rodzicom mówię, że proszę się nie martwić, z waszym synem jest wszystko ok, wasz syn nie umie grać w tenisa. <laughs> Rozumiecie? I teraz dlatego w sytuacjach krytycznych, jak yy, załóżmy to gra z jakimś kolegą, który jest równy jego, na równych umiejętnościach, to potem to tak wychodzi, że dochodzi stres, no i albo się jeden spali, albo się drugi spali, ale wystarczy podnieść mu umiejętności i nie ma tego problemu. Czyli nie dojdzie do momentu stresowego nawet na ułamek sekundy, bo on po prostu będzie lepiej grał i będzie mógł na jednej nodze skakać, a i tak wygra. Także zobaczcie, jakie to jest na, na dzień dobry zabawne, że przychodzi wam ktoś, chce robić rewolucję w głowie dziecka, czy obojętnie kogo, i to się ma nijak do rzeczywistości. No i potem dalej zaczynamy punktować, nie? Czy jakiś trening sprawnościowy jest? Czy jest dieta? Czy jakąś profilaktykę w ogóle stosują? Czy jakiekolwiek rzeczy mentalne? Czy wraca do domu i analizuje ten tenis? Co robi? Jak robi? Z kim współpracuje? Czy sztab medyczny jakiś macie zapewniony, że w razie jakiejś kontuzji, że możecie od razu reagować, a nie, że o, yy, poszukujemy nagle lekarza, bo, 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 bo coś się wydarzyło. No tak jak w sporcie, to jest tak jakby rajdowcy nie mieli jakiegoś warsztatu albo mechanika na telefon. No, no to jest, to jest nie, no nieprofesjonalne. No i teraz widzicie, tu mamy te podstawy i <laughs> to mi się bardzo podoba, bo jak przychodzą ci rodzice, to oni mają od razu takie zderzenie <laughs> z rzeczywistością. I pytanie, które im zadaję, to jedno z tych podstawowych: po co wasze dziecko uprawia sport? I to jest fundamentalne, najważniejsze pytanie. I wtedy są odpowiedzi typu ee, no, ja go tam nie chcę naciskać, niech sobie robi co chce, w sensie takim, że jak będzie chciało, to będę go wspierał, jak nie będzie chciało, to nie. No i wtedy ja się pytam, a, a gdyby prowadził pan firmę? I miał takie podejście, że no zobaczymy, czy się uda, no prowadzę ją, ale, ale, ale jak nie będzie mi się chciało, to nie. No i teraz czy ma rację bytu <laughs> funkcjonowania firmy albo cokolwiek w takim stylu?
No nie! I teraz sobie trzeba zdać sprawę, że takie whizzy-wazzy podejście do czegokolwiek spowoduje, że nie będzie żadnych osiągnięć w przyszłości, nie ma mowy. I teraz jeżeli człowiek nie zostanie uświadomiony, że jak już się decyduje na to, że na przykład dziecko uprawia sport i gdzieś tam po cichu liczy, żeby coś osiągnąć, jak nie zrobi wszystkiego, co się da, to nie ma praktycznie żadnych szans w sporcie wyczynowym. Jak zacznie robić wszystko po kolei dziesięć na dziesięć, no to się otwierają drzwi do tego, że jak inni nie robią nic, a drugie dziecko robi wszystko, żeby y, ogarniać niesamowite rzeczy, to to jest ta nieprawdopodobna różnica, gdzie można wzrastać ultra, ultra, ultra szybko. No i teraz tutaj jeszcze jest w takim profesjonalizmie, to jest też rzecz, którą ja żałuję, to to, że nie miałem wzorca, że ja nie rozumiałem, jak byłem młody, mm, po co ja gram, o co chodzi. Ja dopiero swoich idoli zobaczyłem, jak miałem lat, no nie wiem, dwadzieścia cztery, trzy, dwa, coś takiego. Pierwszy raz pojechałem na turniej do Bazylei i pierwszy raz w życiu na żywo zobaczyłem Federera i zobaczyłem tych, tych ludzi tam z, ze ścisłej czołówki. I jak ja ich zobaczyłem, to to tak inaczej wyglądało niż na Eurosporcie. Nagle się okazało, że oni są ludźmi, że trochę Federer odstaje, bo z szybkością po prostu szybciej od wszystkich innych machał rakietą. Ale generalnie się na tych wszystkich ludzi patrzyło, to to nie było nic takiego niezwykłego. Federer odbiegał, ale cała reszta była, była normalna. I to zasmakowanie tego, to polizanie tego sprawiło wtedy, że gdybym ja coś takiego zrobił, jak był młody, ja wiem, że miałbym takiego bakcyla do grania i taką ochotę, żeby tam wśród nich być, że to głowa mała. A spotęgowało mi się to, jak byłem w roli trenera no, tenisa i mentalnego z Mateuszem Kowalczykiem na Rolandzie w dwa tysiące trzynastym. Jak ja tam już z nimi sobie w szatni się mijałem, tam się ocierałem o Federera. Fajny był motyw, jak wszedłem, wszedłem do toalety, łapię za klamkę, się nie otwiera, po czym wychodzi Nadal. Okazało się, że jego kupa tak samo śmierdzi jak, jak wszystkich innych. I teraz to są takie małe rzeczy, które niby się wydają logiczne, ale jak my patrzymy tylko przez telewizor na, na kogoś, to to się wydaje takie nie wiadomo jakie. A prawda jest taka, że to są tylko ludzie. I teraz jak się jest na ich treningach, jak się ich obserwuje, jak oni się zachowują między, to nagle widać, że ci ludzie popełniają błędy. Nagle się okazuje, że to są, to są ludzie. I małe rzeczy, du- dużo szczegółów różni nas, znaczy nazwijmy to zawodników przeciętnych od tych wybitnych, ale to są dalej szczegóły. To nie jest tak, że jest nie wiadomo jaka przepaść, nie wiadomo jaka różnica.